Pewnie zauważyliście, że producenci smartfonów i smartwatchy coraz częściej umieszczają normy odporności na wodę i pył w swoich urządzeniach. Na przykład Samsung Galaxy S21 ma certyfikat IP68, co oznacza możliwość zanurzenia go do 1,5 metra na 30 minut. Z kolei iPhone 13 Pro oferuje ochronę aż do 6 metrów głębokości, ale uwaga, Apple w swojej gwarancji nie uwzględnia uszkodzeń cieczą mimo tych deklaracji. IP67 oferuje ochronę przed kurzem i wodą do 1 metra na 30 minut. IP68 natomiast oferuje wyższą ochronę, umożliwiając dłuższe zanurzenie na większą głębokość. Ważne jest to, że ani Samsung, ani Apple nie zalecają używania swoich urządzeń w słonej wodzie, ponieważ sól może bardzo łatwo uszkodzić komponenty w waszych urządzeniach, doprowadzając na przykład do zwarcia. Czyszczenie na przykład waszego smartwatcha wodą z mydłem też nie jest zbyt dobrym pomysłem, ponieważ posiada ona znacznie wyższe właściwości penetrujące i ostatecznie może doprowadzić do uszkodzenia waszego urządzenia poprzez dostanie się przez mikrofony, głośniki czy na przykład przez szczeliny przy przyciskach. Osobiście traktuję normę IP67 jako dodatkowe zabezpieczenie w sytuacjach, kiedy na przykład podczas spaceru, biegania czy jazdy na rowerze złapie mnie deszcz i nie jestem w stanie uchronić swojego urządzenia przed delikatnym podlaniem. Ale oczywiście wtedy zawsze po dotarciu do domu dokładnie je wycieram, wydmuchuję ciecz z różnych otworów szczelin i jestem spokojny, że raczej nic z moim urządzeniem nie powinno się stać. Te dodatkowe normy i zabezpieczenia pozwalają mi po prostu zachować spokój ducha i nie obawiać się, że następnego dnia obudzę się ze smartfonem, który będzie miał zaparowane aparaty i nie wiadomo tak naprawdę, kiedy przestanie działać. Chociaż te urządzenia mają dość wysoką odporność na wodę, uszkodzenia spowodowane cieczą często nie są objęte gwarancją. Samsung może być bardziej elastyczny w tym temacie, ale zawsze warto sprawdzić szczegóły gwarancji. Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach, dajcie znać, czy wchodziliście kiedyś do wody ze swoimi urządzeniami. Zapraszam do dyskusji i standardowo zapraszam na amso.pl.